Cześć, witam was serdecznie, z tej strony Bartek i dzisiaj zrobimy sobie takie końcoworoczne podsumowanie roku, w którym opowiem wam trochę o moich planach filmowych i takich małych wypadach związanych z filmem i fotografią, chociaż głównie filmem. Do tego celu mam telefon, ekran będziecie widzieli z tej strony, więc wchodzimy do archiwum relacji na Instagramie. Przewiniemy sobie do początku. I jak tak patrzę, to w sumie pierwsze rzeczy mam z trzydziestego lipca tamtego roku, bo wtedy kupiłem aparat, ale to pominiemy, zaczniemy od razu od... Zaczniemy od szesnastego marca. Wtedy zaczęła się moja tak naprawdę przygoda z filmem. Poznałem wtedy Miłosza, oczywiście trochę wcześniej, ale zaczęło się od tego projektu. Był to film Zabili go i uciekł w reżyserii Wojtka, mojego kolegi ze szkoły. I tu mamy sześćdziesiąt D, sześćset D, A K dwa tysiące, tu widzę Rode'a VideoMic Go. O, tu ja mam Steadicama. Tak, na Steadicamie miałem sześćdziesiąt, sześćdziesiąt D. To był w ogóle mój pierwszy kontakt z tymi aparatami i z tym sprzętem, więc było wesolutko. Jak widzicie, mam całe naręcze sprzętów, więc było wesoło. Tam w tle Paweł, aktor główny, prawie główny. Tam w tle widzicie też łopatę. Łopata była głównym narzędziem zbrodni w tym filmie. Lecimy dalej. Tutaj mamy nic, nic. Tu Szymon Chałupka oczywiście. Pozdrawiamy, Szymonie. Tego nie oglądasz pewnie, ale pozdrawiam. Mój mentor filmowy. Od niego się wszystkiego nauczyłem. No od Miłosza też, ale głównie od Szymona. Tutaj jest sześćdziesiąt D. Steadicam pożyczony od wujka Miłosza. To jest Glidecam H D dwa tysiące, z tego co pamiętam, i trzydzieści pięć milimetrów f dwa. Fajny obiektyw, bardzo fajny. Bardzo tani, bardzo jaśniutki i bardzo ostry, tak między innymi. No i VideoMic Pro, yy, wróć, go. Mój mikrofon wcześniej, którego używałem też do nagrań, teraz mam Maono podłączony pod y, Behringera U M C dwadzieścia dwa. Kiedyś zrobię o tym odcinek. W sumie może po nowym roku? Zobaczymy. Lecimy dalej. No też patencik. Tam w tle widać yy, Glidecama. Nie miałem mikrofonu do kompa, miałem laptopa. To cyk, przejścióweczka, mikrofon z aparatu, ten na aparat. I lecimy na Discorda i gramy w C S A.
Tu coś też było nagrywane. Albo po prostu się bawiłem. Nie, tu chyba się bawiłem po prostu. I tu jest założone chyba y, Samyang osiem milimetrów f dwa osiem y, fisheye. Też fajny obiektyw. Sprzedałem go, ale fajny był. Tutaj jeden z lepszych obiektywów chyba, z którym miałem okazję pracować. Y, Samyang trzydzieści pięć milimetrów f jeden cztery. Y, manualny, filmowy obiektyw. To oczywiście szkło Miłosza. I robiłem mu tym obiektywem zdjęcia, więc zdjęcia też możecie sobie zobaczyć tutaj. Obiektyw jest cudny, po prostu cudny i polecam wam, każ- polecam wam każdemu, tak. O, tu jest. Tak. Nie będę pokazywał teraz. I to bydle jest tak ciężkie. Ten zestaw sześćdziesiąt D, ten Samyang i na Steadicamie. Oj, oj. Ciężko było to wyważyć, ale i ciężko było z tym chodzić, ale fajnie wyszło. Fajny obiektyw. Fajny obrazek daje. No tutaj pierwsze zabawy z... Oj. Tutaj pierwsze zabawy z Magic Lanternem do sześćdziesiąt D. Teraz mam pięć D i Magic Lanterna używam w sumie tylko po to, żeby mieć yy, lepszy podgląd. Jest taki bardziej czytelny jak dla mnie, bo teraz tutaj mam przed sobą podgląd. Wkleję wam później zdjęcie z backstage'u na koniec filmu. Tu przyszły mi softboxy, też mam czternastego kwietnia. Jeden świeci mi tutaj, drugiego ma Miłosz, bo pożyczył. Inwesty-, inwesty-, inwestycje, inwestycje, cały czas były. Tutaj też miałem zajaweczkę trochę na fotki takie produktowe, też zdjęcie macie tutaj, jak znajdę. Powinienem znaleźć. Też fajnie wyszło to zdjęcie. Oczywiście sześćdziesiąt D i trzydzieści pięć milimetrów f dwa. I dwa softboxy. O, jest zdjęcie tutaj, nie muszę szukać. Także to jest zdjęcie z właśnie z, ze slajda poniżej, prze slajda wcześniej. Tutaj, z tego co pamiętam, jechaliśmy robić taką małą parodię, tak nudziło nam się. Ja byłem jednocześnie aktorem, Miłosz był operatorem, ja to montowałem. Linki macie oczywiście do wszystkich projektów w opisie. O matko, to już trwa siedem minut. Ten film będzie długi. Tutaj sprzętu mamy dwa razy sześćdziesiąt D, pięćdziesiąt, trzydzieści pięć, dwa razy trzydzieści pięć, dziesiątka, siedemdziesiąt dwieście i dwa statywy, gimbal, rejestrator. Trochę tego się nazbierało. A te plamy z oleju to są z Seata, także nie przejmujcie się. Tutaj robiliśmy dla Miłosza taki mały mm, teledysk, powiedzmy. Wyszedł nie najgorzej. Moja pierwsza w sumie praca z gimbalem, samodzielna, bez nadzoru, bo Miłosz oczywiście grał na gitarze, więc tutaj dużo się nie wypowiem. Teledysk też macie w opisie. Nie jest to dzieło sztuki, ale wyszło fajnie. Tutaj też jest fajny slajd. Mm, kręciliśmy film, mój film, mój pomysł, moja reżyseria.
I trochę tam operatorki też robiłem, oczywiście też oświetleniowcem, jak widzicie. W mojej łazience, w wymiarach chyba dwa i pół albo trzy i pół na dwa zmieścił się dwójka aktorów, dwie lampy, gość z mikrofonem, yy, operator, no i ja z lampą na pralce. Także kombinowania było. Tutaj ekipa w pracy. Oczywiście zobaczycie zaraz, o właśnie jest. <laughs> Trzeba było nagrać scenę z wewnątrz samochodu na dialog, jak jadą chłopaki samochodem i rozmawiają. Więc co, szara taśma, osiem milimetrów właśnie i lecimy z koksem. Tutaj Miłosz też ma chyba dziesiątkę w tym momencie założoną. Ty możecie się przyjrzeć, jest podparta klapa bagażnika nogą od statywu, bo mój statyw ma możliwość rozkręcenia się na monopod, bo klapa bagażnika spadała po prostu w trakcie jazdy i Miłosz dostał, czy to ja dostałem wcześniej przy filmie Zabili go i uciekł, dostałem klapę bagażnika w głowę, więc może znajdę gdzieś ten filmik, też wam wkleję. A scenę nagrywaliśmy scenę pościgu na takiej długiej, prostej za miastem u nas. Tam samochodu prawie nie ma, więc mogliśmy się pobawić. Więc tak. Tutaj też mam kolor korekcja. Taki chciałem właśnie zrobić specyficzny look, taki bardzo niebieskawy. Więc no chyba wyszło. Film nie jest dziełem sztuki, jest dużo błędów, dużo lamp widać w tle, statywów, nie wiem, mikrofony przypięte do takie... Nie mam ze sobą go nawet. Pchełki po prostu widać było, pchełki jak mieli aktorzy przypięte. Ale wyszło fajnie, fajne przeżycie, fajnie było być reżyserem. I film wyszedł fajnie, fajnie się przyjął, prawie tysiąc wyświetleń. Jak na moje możliwości to jest super. Tutaj Miłosz też montuje coś. Co tu montuje? A, montował rejestrat... Robiliśmy sobie boom mic'a z tego Rode'a, z rejestratora przypiętego do monopoda właśnie na taśmę. I tak robiliśmy dźwięk na całym planie. To jest fajna miejscówka. Właśnie u Natalii, głównej aktorki. No, no główna aktorka, jedyna aktorka w tym filmie. Taka fajna miejscówka, tak fajne drzewo znaleźliśmy, ojejku. Fajny klimacik, fajnie wyszły te sceny. Miłosz sprawdził się wyśmienicie jako operator. Jest cała mm, ekipa, prawie, bo nie ma Adasia. Jest Weronika, jest Natalia, jest Miłosz, jestem ja, jest Olek. Także pozdrawiam was cieplutko, jeżeli to oglądacie. Miłosz na pewno obejrzy. Nie wiem, czy będzie tego montował. Chyba nie, ja chyba zmontuję, nieważne. Oczywiście pistolet. Po co on nam był? Nie pamiętam, dobra, nieważne. A tutaj jest już y, siódmego maja. Robiliśmy y, film dla Dawida. To chyba były sceny do Widziadła Istnienia, które notabene wygrało dwie nagrody w konkursie filmów grozy.
Oczywiście dobrze widzicie, jest to gimbal z, przyczepiony do statywu, sterowany przez te- telefonem przeze mnie i Miłosz był operatorem budżetowego drona. Tutaj mamy plan. Fajna scena też. Świetnie wyszły te sceny. Oczywiście Miłosz zrobił fajną robotę jako taki, powiedzmy, no może nie reżyser, bo Dawid był reżyserem, ale to Miłosz głównie zarządzał kadrami, ja tylko byłem operatorem od naciskania rec na kamerze. Tak, ten film był specyficzny, ale był świetny. Bardzo fajne przeżycie. No i tutaj wracaliśmy z planu oczywiście. Pięć osób, sprzęt, lampy, nie, lamp nie było. I krzesło do Ibizy, do Seata Ibizy. O, o tym właśnie mówiłem. Tak wyglądał nasz główny set na oświe- nie oświetlenie, udźwiękowienie planów. Albo Miłosz, albo ja, albo ktoś z aktorów, który nie grał w tym momencie, trzymał y, statyw, to jest K N F Concept, rozłożony po prostu w takie coś, jak widzicie właśnie na zdjęciu. Mikrofon przyczepiony na taśmę albo na trytytki, rejestrator, słuchaweczki do odsłuchu i lecimy z tym. Normalnie profesjonalna ekipa. No i normalnie ekipa profesjonalna, no jest dźwiękowiec, jest dwóch operatorów, jest kurde, wszystko było fajne, fajne przeżycie taki film zrealizować. Tutaj kamera z zewnątrz, Dawid stoi z Miłoszem, oczywiście obgadują kadry. O, miejscóweczka też była klimacik, był konkret. Jak z horroru. Tu Miłosz nagrał. No ja tam klinkam przy aparacie. To już jest kolejny dzień, też chyba do widziadła istnienia. Tak. Eee, oczywiście wszystkie rekwizyty zanieśliśmy na pole. Pod spodem siedziałem później z rejestratorem, bo Miłosz tak były ustawione kadry, żeby było widać od stołu do góry. Więc ja siedziałem z rejestratorem, ze słuchawkami na uszach, bo mikrofony były pod, pod obrus położone, żeby aktorzy mogli się ruszać, bo nie było jak ustawić, nie było kogo po prostu do trzymania tyczki z mikrofonem, więc trzeba było sobie radzić. No i tu jest jedenastego maja, film gotowy. Dawid wrzucił.
W jeden dzień mamy dwa tysiące wyświetleń. Fajnie było. cztery dni cztery tysiące. I siedemnastego maja film dostał się do finału w sumie Festiwalu Filmów Grozy Filmsteria. Tutaj też fajny, drugiego czerwca. Kręciliśmy klip Duchy i Diabły dla Karola, mm, Lolo, raper od nas z Ciechanowa. Też fajnie wyszło, fajny klipek wyszedł, sporo było roboty. Mam chyba tylko to nagranie z tego klipu z planu. Miejscowa była konkret, opuszczony warsztat yy, ciężarówek, więc mieliśmy dostęp, wszystko na legalu oczywiście. I tu się nie śmieję, mieliśmy pozwolenie, więc wyszło konkret. Macie opis, oczywiście w opisie, przypominam, wszystkie linki do filmów. Tu kolejny film Dawida, mm, Burza przed ciszą, chyba tak się nazywał. Dwa, dwa aparaty, też wszystko na sześćdziesiąt D nagrywane i te obiektywy, co wymieniałem wcześniej, czyli głównie pięćdziesiątka, trzydziestka piątka Samyanga, dziesiątka czasami Samyanga. Tyle mieliśmy w sumie szkieł. <laughs> Miłosz nadzoruje. Też fajny patent. Trzeba było nagrać dźwięk, jak dwie osoby gadają na kanapie. Co wymyślił Bartek? Mikrofon na taśmę do sufitu i lecimy z tym. Tutaj dzień, dru- yy, dzień drugi. Nie wziąłem z domu mikrofonu, tego Rode'a, i trzeba było nagrać dźwięk rejestratorem, a wiał cholerny wiatr. A że byłem dzień wcześniej w Maku, wyciąłem dziurę w kubku i zrobiłem deadcata z kubka z Maka. Polecam. A bo tutaj trzeba było zrobić ujęcie z góry, w sensie z wyższej wysokości. Nie mieliśmy drona, statyw był metr osiemdziesiąt, podpadło hasło dawaj samochód. To postawiłem statyw na samochód, jak widzicie, daliśmy radę. Tu jest też efekty z klipu Karola. Zanikanie i maskowanie. Łatwiutki efekt, ale daje efekt, konkret. I tutaj też petarda jak dla mnie. To wyszło obłędnie. Miłosz pomagał mi to wymyśleć. Ja to zmontowałem, udało się. Tutaj ostatnie ujęcie do filmu. Statyw oczywiście odwrócony. Mój K N F Concept. I to jest szkiełko chyba trzydziestka piątka, jak dobrze widzę, Samyang, ale nie jestem pewny. Tutaj był projekt dla... Yy, stop, nie gadajcie przez chwilę. O, tu był projekt hashtag samochód od Szymona. I wpadliśmy na pomysł, że zrobimy taki pseudo wyścig Honda C R X i B M W, chyba to była trójka, taka stara, stara. I oczywiście wyścig był nagrywany z bagażnika mojej Laguny.
Tu trochę się bawiłem w kolorowe oświetlenie. Jak widzicie, na lampkę założyłem takie zielone wieczko, na szarą ta- na taśmę i folię aluminiową i było zielone światło z białej żarówki. Trzeba sobie radzić. Tutaj też chyba najważniejsze, jedno z ważniejszych wydarzeń w tym roku. Zrobiłem sobie tatuaż po prostu. Więc zobaczycie, tu jest. Tak widzicie to też na screenie. Wyszło z przypadku w sumie, ale nie żałuję i lecimy dalej. To wspominki właśnie z tego um, klipu, co robiliśmy dla Szymona na hashtag samochód. Ja ze Steadicamem zaczęło padać. Tam mam chyba w ogóle zakryty aparat takim workiem na plecach fotograficzny, takim, taką osłoną przeciwdeszczową po prostu. Tutaj jechaliśmy chyba z Miłoszem i z Alicją na wesele. My robiliśmy film, Ala robiła zdjęcia. I właśnie zaczęło padać. Torebki foliowe na aparat, lecimy z tym. Właśnie Miłosz tutaj w deszczu trzeba sobie radzić. Tutaj kolejny klip dla Karola. Miłosz już ma wtedy normalnego drona, Mavica Pro. I było kręcone. Oczywiście niestety wyszło tak, że klipy z drona się uszkodziły, zgubiliśmy kartę i nie było w klipie drona. <laughs> Niestety. Taka przykra akcja, ale klip wyszedł, Karol zadowolony. I na szczęście udało się. A taką furkę mieliśmy na planie. Mercedesik. Tutaj puzzle składane było. Kto montował teledyski, ten wie. I tutaj kolejne. Brak odpowiedzi. Adobe. Kochamy cię. Tutaj jedno z moich wesel, dziewiętnastego września. Tutaj dwunastego września jakaś chyba komunia to była, czy osiem, nie, to była osiemnastka. A ta, to było w Zegrzu, tak właśnie, pamiętam dobrze, podpisane nawet jest. dwudziestego pierwszego września kręciliśmy, jakieś tam trzeba było do konkursu wysłać parę filmów. U nas w kinie w Ciechanowie nagrywaliśmy na scenie film, także były trzy aparaty, też znowu mikrofon na tyczce, nie przybliżę tego tak. I wszystko na Rodzie nagrywane. Teraz mamy trochę lepszy sprzęt do audio, bo mamy tego Maono i rejestrator, yy, wróć, interfejs i cięcie. Tutaj osiemnastego października mój nowy nabytek Canon pięć D Mark dwa, który stoi właśnie dumnie przede mną i mnie nagrywa. Cudny aparat, tyle wam powiem. Między sześćdziesiąt D a pięć D Mark dwa właśnie nie ma dużej różnicy cenowej, ale jakość z pełnej klatki to jest mua, cudeńka. Tutaj takie małe studio u mnie w pokoju właśnie.
Robiłem recenzję, która się jeszcze nie ukazała, bo jeszcze jej nie skończyłem. Gimbala F U T H K dwa tysiące S, oczywiście gimbal Miłosza, pracowałem trochę na nim. A sam będę brał pewnie Moza Aircross dwa, ale to w międzyczasie się dowiecie. Tutaj robiłem też pierwszą moją reklamówkę. Wyszła też cudnie, jestem zadowolony mega z niej i po prostu zobaczcie relację, nie będę nic gadał. Klip był mieszany, nagrywany na sześćdziesiąt D i na pięć D Mark dwa. Mm, przeważnie ujęcia z ręki, które robiłem, robiłem na sześćdziesiąt D, bo ma odchylany ekranik, było mi wygodnie po prostu, a wszystko z gimbala było z pięć D. To była reklama takiego studia kosmetyczno-makijażowego, że tak powiem, to była fryzjerka, paznokcie, jakieś tam rzęsy, brwi, nie znam się na tym, nieważne. Wyszło fajnie, klientka zadowolona, klienci ogólnie i będą, będzie kolejne zlecenie od nich, więc stonks. No to tak, mam materiału audio dwadzieścia cztery minuty, więc może jakoś to posklejam, wyjdzie pewnie ze dwadzieścia minut. Więc dziękuję wam za uwagę. Mam nadzieję, że takie podsumowanie roku, mała historyjka wam się spodobała. Jeszcze zaraz zrobię tutaj na szybko zdjęcie, albo taki mały filmik, jak to wygląda tutaj, jak nagrywam. I na koniec wam wrzucę. Więc co? Życzę wam szczęśliwego nowego roku, bo zobaczycie to pewnie trzydziestego pierwszego grudnia, znając życie. I tyle. Mam nadzieję, że ten kolejny rok będzie tak samo owocny w zlecenia i w pracę filmową, tak jak ten, który był teraz, mimo tych ciężkich czasów. Ale jestem zadowolony, rozwinąłem się, nauczyłem się mega, mega sporo i zaraz siadam jeszcze nagrywać dla Szymona Chałupki, filmujemy. Co dało mi filmujemy w tym roku, bo taką inicjatywę zaproponował na swoim kanale, więc mam już zostawiony sprzęt, to czemu nie skorzystać. Więc pozdrawiam was serdecznie, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych filmach, na razie.